Ale miał dżabi przejebane. O, ale kurwa, Stawin próbował coś. No kurwa, jak na takie karabiny wychylasz. Ja pierdolę, jakie cipy, ty. No ale mądrze gra ten Niko, no. Tak szczerze sobie oglądasz jego połowy, jak masz mu jakiś błąd wytknąć, no to nie wytkniesz, bo nie ma czego. A u mnie jest po dziesięć błędów na rundę. Witam, witam. Kolejne lekcje z Knutem. Oglądamy P O V profesjonalnych zawodników z profesjonalnych rozgrywek. Dzisiaj na ruszt idzie kolega mojego kolegi, Niko z drużyny G dwa. Jest to spotkania wczorajszego albo przedwczorajszego. Jeden chuj. Jest to z ostatniego meczyku. D A S dwa na Astralis. No i Niko wykręcił tutaj siedemnaście na sześć. Zobaczymy. Ostatnio oglądaliśmy Niko. Grał, zaskoczony byłem, że grał tak spokojnie i tak cierpliwy był. D dwa troszeczkę mapa bardziej dzika niż Inferno. Może tutaj troszeczkę Niko będzie dziczej troszeczkę grał? Może? Się okaże się zaraz. sto dziesięć A D R. Zacnie. Pistoletówka. Celownik mały. Już mnie wkurwia to. No ale dobra, niech będzie. Fleszyk odwrócił się, wychyla, cyka, pyka. Szeroko, szuka, szuka, wstaje. Spamuje, zobacz jak napierdala. I movement, movement. Tu nie można stać w miejscu w tej grze. Dobra, Malc mu wyjebał. No, ale grają teraz taka meta, wszyscy grają na tych małych celownikach, no. Cholipka. A ta stara gwardia kiedyś dziesięć lat temu meta była na duże celowniki jeszcze bardziej. Dobra, jest balak, jest M P dziewięć, będzie balone. A najpierw się sprawdził. Czy co, jakby coś zobaczył, to by odpuścił? Czy ziomek by mu zafleszował i by wychylił? Zostawił smoka ziomkowi i rotuje prawdopodobnie chyci galę. Tak, no ale jak to będzie trzymał galę z M P dziewięć? A, se idzie agresywnie, se podchodzi. Podoba mi się ta agresywna. Fleszyk, sprawdzenie. Wysadził, odcięli galą i tutaj przesunął na środek. Nie no, i tam mają same gloki, to będzie rzeźnia. Nachapane. Okej, to jest ten smok na bramę mu daje, na długą. Nad napis Deflash. Z lewego przycisku. Okej, to znowu to samo będzie ustawienie. On za murkiem. Się przytrzyma trochę. I co on zrobi? Będzie środek zachodził? Okej. Ale bardziej, że z tego M P dziewięć w plecy strzela mu w klatę, nie celowo mu w głowę. On taki, ciekawe czy to ma rozkminione te flesze, rzuca takie koksańce kurwa górą. A, i nie odbija od tego, tylko odbija od tego lewego murku. Ale też gra tak spokojnie w miarę. A on się cały czas rusza, to jest to co mówię. W C S G O można było jeszcze się ustawić, celować i elo. A w tym C S dwa jest taka przewaga pikującego, że tu trzeba cały czas popierdalać. I trzymają sobie granatami, w sumie nic takiego kurwa na tym D dwa, no ale D dwa to jest w zasadzie prosta mapa, no to nie wymyślisz. Oho. Jakiś Magic Jan. Z dwóch przycisków chyba będzie leciał. Aha, oni środek wychodzą bez smoka, że ich monesy tak pizga? What?
No ładnie, ładnie. Trzeba się nauczyć czegoś, Simon, siema. Co kurwa? Myślałem, że go podsadzał, a tamten rzucał smoka, dobra, już myślałem, że go podsadzał. Ale to też, to też można, to też niektórzy się kiedyś ruszali w C S G O, bo się nie można było skupić, ale ja wolałem stać w miejscu. Oho, wyrzutka, smok, palak. No nie gadaj, że nie wychyli tu. Wychyli na bank. No ryzykowny kod Majmo. Nie gra... No właśnie chyba, no chyba nie grają respami, no ale to mają porobione zajęcia pewnie mniej więcej. Ej, ten malce koci, kurwa, trzeba tego malca dzisiaj oglądać. Ale patrz, no nie gra tak, no nie wychyla tak agresywnie na fraga, no nie jest takim dzbanem jak ja, nie? Trzymał se tam kąt, jakby wychylił, no nie, nie wychyla za wszelką cenę na ten frag. Z tej gali też odpuścił.
Mniej niż więcej niż.
Z tej gali też odpuścił. Rozpierdolony smoke. Aha, Malc jeszcze z A wyjebał typa. O, to fajne! Na grubą? Albo żeby mi spikował grubej z lewej strony. Ty, no ładnie se ta Monesy tu zanożował. No ładnie se tu klikał, ale i tak mu bro wyjebał.
Chcesz natychmiastowo sprzedać swoje skiny? Wbijaj na SkinPlace.
Proszę, sprzedaj skiny, otrzymaj pieniądze natychmiastowo. Klikasz tutaj, skinki, wypłata na karty do banku kryptowaluty i kodzik pago C S.
Chcesz sprzedać lub kupić skiny? Wbijaj na ShadowPay.
Market do tradowania, sprzedajemy między użytkownikami instantowo, karty krypto, skiny, wallety, zabawy.
Chcesz zakręcić sobie skrzynką? Wbijaj na Hellcase.
Hellcase, Hellcase'ik, wiadomo, z kodzikiem Pago, cyk, pyk. O, no, polecam. <laughs> Ja bym rozsiał full auto i tyle by było. Oho, i zakowy palak w biegu. Sprawił, spalił, ziomka zostawił. Ale robili takie inne zajęcie teraz tej długiej z tym smokiem. Dawał Niko i instantowo palił. Mają jakby w Emerytos kilka wariantów. Oho, B się wyjebało. Środek się wyjebał. No i tarapaty teraz. No i kondona, trzymam mu okno, nie wychyla jak debil, żeby szybko zrefragować. Ja bym wybiegł jak debil i bym zginął. No widzicie, ja, to u mnie to jest...
O, u mnie to jest... O, tutaj niefortunnie ten granat wyciągnął. I go trafił, ten go zestanował. Czy go z A zabił? Nie, nie za. I ja mam tak, że od razu lecę na refrak. Od razu mam taki kurwa instynkt psi. No i to nie do końca jest zawsze dobre, w sensie, że ja tak kurwa w ciemno idę na refrak, bo tu mogło się to źle skończyć, a on spokojnie po prostu zagrał. A ja bym wybiegł w milion procent, żebym od razu wybiegł, żeby zabić. On chwycił ten, zaczął se swingować, tu sprawdzać powoli. A on se tak dziubdzie, ale on se tak lewo i prawo robi? Nie, zaś sminda go. Tamten go zeskanował przez bramę i go... Ale widzicie, jak go zyska, ten skan z bramy, jak go zwolnił i ta W P go złapała? Jakby nie dostał hita, to chyba by zdążył uciec. Ciekawe, że Malec Niko nakurwiałem grubą jemkę teraz. Ja też nakurwiałem tą grubą jemkę i całkiem dobrze mi z niej szło, dopóki nie zajebałem faila. <laughs> Ale zostali teraz dłużej na długiej, zobacz. No tak grają, zmieniają, nie? Został dłużej chwilę na tej długiej. W razie jakby coś się działo. No i teraz monesy raczej galę będzie trzymał za pomocą zejdzie środek. Oho. Odcięcie lewo, prawo. Ale patrz, granaty przygotowane, żeby... Ale cwane chuje. Ale są dwa smoki. No trochę przesiał mimo tutaj, ale... Całkiem spoko te granaty sobie chłopaki zostawiają właśnie jakby był split B. To jest, to kurwa fajnie. Rozbił sobie, później strzelił jeszcze w, drugie, w tego drugiego smoka, żeby zobaczyć, czy coś idzie okno. Nie wiem, czy tam coś zobaczył, czy nie, ale miał drugi granat. Ty Malpsa demko odpali, ty ma taki aim, że jest niemożliwe. Kocur F S. No ludzie pisali ogólnie, żebym sobie tego Malpsa odpalił, bo Malps bardziej stylem gry odpowiada mnie. Właśnie nie byłem pewien. On tak lubi kurwa wejść przez tego smoka, bez flesza, bez niczego. Wyszedł. Ale on na shifcie do końca wychodził? Nie. By, był flash. Wszedł w smoka na shifcie. Wybuchł flash i wyjechał. No to fajne. Top osiem K D kolejny póki co jest cztery G dwa pojebane. Smok na długą, jeden gale wjeżdża. Kurwa, oni bardzo kombinują, w sensie całe, zmieniają mocno to. Kom-, kombinują, kombinują. O kurwa. Co, oni się obstrali Monesiego, że nie weszli? A, zepchnęli palakami. Arena, no jakoś na koniec dopiero, myślę. Device biedny dziadek bezradny, ja pierdolę, zapierdalał tam, Saja mi przypominał, zapierdalał na to bez paką. Ale kurwa ciupcianie. No ale mądrze gra ten Niko, no. Tak szczerze sobie oglądasz jego połowy, jak masz mu jakiś błąd wytknąć, no to nie wytkniesz, bo nie ma czego. A u mnie jest po dziesięć błędów na rundę. Generalnie no wiadomo, że to nie ten poziom, ale przykre. A teraz monesy z długą, A W P trzyma. W ogóle dwóch tak mocno stoją na tej długiej.
Co rundę troszeczkę inaczej zgrają. No i tak patrz, kurwa, dwie tuby tam siadły. No i pokaż monesy. Nie monesy, tylko Niko. Oj, pamiętam to z meczu chyba, tu na jebie dwóch. To mi się wydaje. Ładnie z... tu, jed... tu jednego przyciągnie. Jeszcze jednego jebnie chyba. Tu na blis... Nie wiem, wydaje mi się, że dwóch zabił. Tak. Tego drugiego, kurwa, przy... ja bym już zgubiłem, podkładka bym się skończyła, nie? Mocno mu wyjebał. I to jest to hyperowe w sumie zajęcie. O, ciekawe czy trafi. Trafił. Tero dało smoke na zajęcie, ale patrz, on już tu nie wychyli tak. Nie przepchnie tego, nie wejdzie w to, no nie ma chuja. Ale teraz, no jeszcze cały mecz nie był skrótu długiej chyba. No ale ma timing dobry. Tam się wyjebał monesy, oni pod środkiem, pod galą. Oho. Oho. <laughs> No i przewaga trzy na dwa. Fleszyk przygotowany dla zioma. Jeszcze jednego mu da. No ułożono mają tą grę. Ja nie wiem, czy G dwa takie ułożono było z... przed kadencją Snaxa. Dużo skacze, no widzisz, to ten C S kurwa nowy jak w Call of Duty skakane. O, ale miał jabi przejebane. O, ale kurwa Stavn próbował coś. No kurwa, jak na takie karabiny wychylasz. Ja pierdolę, jakie cipy, ty. Poryczałbym się, nie? Poryczałbym się, kurwa. A szybko z tego zbadziabał. Chłopco kosę dostał, miał zero dwanaście wtedy. Dobrze się to ogląda, powiem wam. No ale on jak tak się ogląda, no to widzisz. Nie, no nie biega za tymi fragami. Co ma zabić, to se zabije i, i mądrze to gra. No zobacz, jest dwanaście jeden i oni se czekają, kurwa. Nie ma takiej bandyckiej, bandyckiej jechanki, kurwa. No w tym pistoletówce był dojazd, to był dojazd, no ale taka była taktyka. Mnie się wydaje, że G dwa będzie top jeden, kurwa, świata, nie? Skończy się tak, że Snaxowi odjebie i na grilla nie będzie chciał przyjechać już do mnie. No, zobaczycie, że tak będzie. I będziemy sami z Tomkiem siedzieli w W D pili smutni. I ziomek miał najwięcej fragów z całej drużyny, a ani razu nie pobiegł na fraga. Ani razu nie zagrał, kurwa, jolo jakiegoś. Wiadomo, że to jest tier jeden i gra drużynowa, ale... I nie wiem, czy to na przykład, czy, czy tak jakbym grał w M L T, to czy by oddało tak bardziej. Zauważyłem, że Pewor tak ostatnio zaczął grać, że gra bardzo sobie, wiadomo, że tam czasami podjedzie, ale gra tak bar, bar, bardzo rozważnie zaczął grać, mam wrażenie. Cierpliwość, cierpliwość oddaje. Spróbujemy dzisiaj pograć troszeczkę, kurwa, mądrzej. Kiedyś tak grałem, że nie liczyła się dla mnie ilość fragów, tylko liczyło się dla mnie, żeby mieć jak najmniej śmierci w drużynie. To wiele mówi o mentalu, jaki miałem i jaką stałem się pomiotem, kurwa, psim. Czas to zmienić, czas to zmienić. Agresywnie, ale z głową. Oczywiście zostaw łapkę w górę i było.
Pago, przyjacielu, życzę ci lat w kurwę wielu, byś za kola pielęgnował, żebyś autem nie dachował.